Witamy Was w trzeciej części nieprofesjonalnych testów. Dzisiaj jest ze mną Marcin.
Cześć wszystkim.
E, mamy dzisiaj do przetestowania trzy, a może tak naprawdę nawet cztery rzeczy. Każdą z tych trzech rzeczy przetestujemy. No i zobaczymy, czy się do czegokolwiek nadaje, czy też nie. A potem stwierdzimy, czy to do śmieci, czy też nie. Pierwszą rzeczą,
Spójrzmy, co tu mamy. Na pudełku jest napisane Smart G P S Slope Meter. Podejrzewam, że jakieś urządzenie do pomiarów. Jest też opis Speed Unit, Speed Alarm, Speed Adjust. I zobaczmy, co jest w środku w takim razie. No i pierwsza nam wypada oczywiście instrukcja. Może
jak zwykle nikt tego nie będzie czytał, więc...
ewentualnie zobaczymy później. No i zobaczmy samo urządzenie. Jest to licznik, na pewno montowany w samochodzie.
I zgadnij, do jakiego samochodu to urządzenie może się nadawać.
Podejrzewam, że na przykład do auta w tle.
Dokładnie tak. Teoretycznie według zapewnień producenta jest to um, tak zwany przechyłomierz do auta terenowego wraz z prędkościomierzem. Czy takie urządzenie ma jakikolwiek sens? Marcin, a według Ciebie ile to kosztuje? Tak na pierwszy rzut oka.
Na pierwszy rzut oka trochę ciężko określić ze względu na to, że różnego rodzaju liczniki różnie kosztują. Eee,
A jeżeli chodzi o jakość wykonania, bo tu mamy jeszcze gniazdo do zapalniczki.
myślę, że w okolicach, nie wiem, dwustu złotych.
Przetestujemy to urządzenie na takiej zasadzie, że sprawdzimy, jakie są pomiary prędkości z tego urządzenia, jakie są pomiary prędkości z prędkościomierza zamontowanego w samochodzie oraz porównamy to z wynikami z Dragiego, który wydaje mi się, że będzie najdokładniejszy. Ok, teraz mamy drugą rzecz. Lecimy tak naprawdę od najmniejszego do największego. Drugie opakowanie, Marcinie. Zobaczmy to jeszcze raz.
Na opakowaniu mamy tutaj rysunek prostownika, firma X-Trob. Nie znam.
Jakkolwiek to się czyta, z Legnicy, ale podejrzewam made in, oczywiście.
<laughs>
Wszyscy wiemy co.
No i mamy napisane battery charger. Więc
Słuchajcie, producent reklamuje to jako e, prostownik inteligentny, który naprawi nam uszkodzone akumulatory. Na przykład mamy tutaj jeden z takich akumulatorów A G M. Będziemy też używali do tego urządzenia pomiarowego e, marki Autoscan i zobaczymy, czy wynik z tego urządzenia, oczywiście jeżeli akumulator jest całkowicie rozładowany, to nawet to urządzenie się nie włączy, ponieważ ono zasila się z, z akumulatora właśnie i ono wskazuje, czy bateria jest do doładowania, czy też jest już całkowicie do wymiany. Zobaczymy, bo jestem pewien, że mamy kilka akumulatorów, które no niestety zwykły prostownik za pięć tysięcy złotych nie naprawia, natomiast no ten reklamuje się, że to naprawi.
Zobaczmy, co mamy w środku, w pudełku, jak wygląda urządzenie. Ładne, żółte pudełeczko z zielonymi paseczkami. Kilka przycisków, wyświetlacz i oczywiście klemy, podłączenie pod prąd.
I jest
Wydaje się nic skomplikowanego i zobaczymy.
Intelligent Pulse Repair Charger.
Na pewno przetestujemy i pokażemy na nagraniu.
A według Ciebie takie urządzenie ile mogło kosztować?
Granice dwieście złotych też mi się wydaje.
Zobaczymy później. No i ostatnie, największe pudełko. Proszę, Marcinie.
No i tutaj na pudełku mamy napisane Scandiac, to jest firma, podejrzewam. No i mamy Smoke Leak Detector, czyli zadymiacz do wykrywania nieszczelności, powiedzmy. Myślę, że to by się zdało w samochodach w układzie dolotowym, jak i we wnętrzu auta. Sprawdzenie, czy mamy uszczelki wszystkie dobre. Myślę, że na warsztat jest to bardzo przydatne urządzenie.
Urządzenie przez producenta reklamowane jest oczywiście jako do wykrywania nieszczelności w układzie dolotowym. Tak jak mówiłeś, można sprawdzić wiele nieszczelności nie tylko w układzie dolotowym. Myślę, że na siłę też w układzie tak naprawdę chłodzenia.
No dobra, to zobaczmy, co mamy w środku w pudełku, jak wygląda urządzenie. Instrukcja obsługi na bok. No nawet dali ulotka, długopis. Bardzo fajnie. No i całe oprzyrządowanie. Tutaj ciężko stwierdzić, do czego dane części służą. Odłóżmy je sobie na bok, wyciągnijmy wszystko po kolei. Kabelki. Podejrzewam, że do wpięcia się do układu dolotowego. Zasilenie do akumulatora. Fajna sprawa, nie potrzebujemy prąd gniazdka nigdzie obok. Można to podpiąć do akumulatora, z tego co widzę. No i samo urządzenie.
Zgadza się.
Nie za wielki rozmiar. Wygląda to tak. Mamy tu trzy wejścia i z drugiej strony mamy dwie kontrolki i przycisk włączenia lub wyłączenia.
A my teraz zabieramy się do przetestowania każdego z tych urządzeń. E, zaczniemy od tym razem największego, ponieważ e, już kandydat stoi, wy go jeszcze nie widzicie, i przetestujemy szczelność układu dolotowego w Volkswagenie Golfie. Więc tak, urządzenie zostało podłączone. Po podłączeniu do akumulatora oczywiście trzeba jeszcze podłączyć sprężone powietrze. Pojawia się zielona kontrolka power, więc włączamy i zaczyna lecieć tym.
Więc umieszczamy to w dolocie i bardzo dobrze widać, gdzie mamy nieszczelność. Tutaj mamy jedną nieszczelność i dokładnie w tym samym miejscu, tego niestety wam nie pokażę, ale w dokładnie w tym samym miejscu z drugiej strony także mamy nieszczelność. Więc Marcin, jak uważasz po pierwszym dosyć szybkim teście na temat tego urządzenia?
No, Test trwał do, dosłownie kilkanaście sekund i możemy od razu stwierdzić, że jest jakaś nieszczelność w układzie dolotowym, więc no, urządzenie na pewno działa i na pewno się nieraz przyda.
Tak, ale sprawdzimy to jeszcze dla pewności, ponieważ tutaj te połączenia w Volkswagenie to one nie są takie do końca szczelne. Dla pewności sprawdzimy to jeszcze w drugim samochodzie, czy układ jest szczelny. Nie dziwcie się tej konstrukcji, ale akurat Patrol ma przeniesiony akumulator do tyłu, więc yy, <laughs> musieliśmy skorzystać z zewnętrznego akumulatora. Układ dolotowy w Patrolu i zobaczmy, co się dzieje. Włącz.
Włączymy. Jak się ma dymić.
No i zaczekajmy chwilę. Zobaczymy, co się wydarzy. Dobra. No i jak, Marcin, po chwili?
Wydaje się być wszystko szczelne. Nie ma takich zadymień tu jakichś.
Słuchajcie, urządzenie działa, no nie wiem, jakąś minutę powiedzmy. Nie widać żadnych nieszczelności. Żeby nie było wątpliwości. Wyciągniesz, Marcin?
Lekkie ciśnienie się zrobiło, więc proszę bardzo. Jakby była jakaś nieszczelność, na pewno by to wyszło.
Do wniosków przejdziemy na sam koniec, ale chyba już wszyscy mamy zdanie na temat tego urządzenia.
No to może przejdźmy do testów urządzenia restartującego akumulatory ładującego, potocznie zwanego prostownika.
Dokładnie tak.
Najpierw zmierzymy akumulator naszym urządzeniem pomiarowym, czy w ogóle jakiś, jakie, jakiekolwiek napięcie ma. Jeżeli nie ma, no to będzie w sumie dobry znak dla nas i sprawdzić będziemy mogli urządzenie ładujące.
Mamy tutaj tester akumulatorów. Podłączamy. Minusik do minusika, plusik do plusika. Kto wie, ten by się teraz uśmiechnął. E, I jak widać, skaner jest martwy.
Pewnie.
Czyli akumulator nie ma w ogóle zasilania. Za chwilkę przejdziemy też może do innego akumulatora i pokażemy, że jak działa sam skaner. To jest ten czwarte urządzenie, które będziemy testowali, chociaż my już je używaliśmy.
Natomiast jak widać, ten akumulator jest całkowicie martwy. Jest to akumulator oryginalny Volkswagena, Varta A G M. Podłączymy go teraz do Intelligent Pulse Repair Charger i zobaczymy, co się wydarzy. Oczywiście wiadomo, że musimy ten akumulator zostawić na dłuższą chwilę, więc zostawiamy to, wrócimy do tego później, a w międzyczasie przetestujemy ostatnie z urządzeń, ale w międzyczasie jeszcze podłączymy to do drugiego akumulatora. Reakcja prostownika jest, ponieważ nagle mm, zaczął pracować wentylatory, a na wyświetlaczu pojawiło nam się zero amper. No i teraz pytanie, co dalej? Może powinniśmy zajrzeć do instrukcji?
No, można spróbować.
No i widzicie, jednak czasami trzeba się zapoznać z instrukcją, bo jak się okazało, cała ta naprawa akumulatora, e, czyli pobudzenie go, odbywa się w trybie nieautomatycznym, a manualnym, kiedy napięcie ładowania zwiększa się do szesnastu i pół wolta, no i mamy zero przecinek jeden ampera. Zostawimy go tak na jakiś czas, będziemy kontrolować, zobaczymy, co się wydarzy.
Sprawdźmy teraz tester na sprawnym akumulatorze i zobaczmy, co nam ten tester pokaże.
Zaraz się okaże, czy ten akumulator jest sprawny, bo tak naprawdę on nie był w żadnym samochodzie, więc... No ale jak widzimy, tester się uruchamia, możemy sobie zrobić tryb sprawdź. Jest to akumulator dwunastowoltowy, jest poza pojazdem. Jaki wybieramy sobie typ akumulatora. W tym wypadku jest to akumulator E F B i mamy trzydzieści dwa procent wymiana. Więc, e, sprawdzimy tak naprawdę, więc ten akumulator też sprawdzimy naszym super prostownikiem i zobaczymy, czy odczyty w jakikolwiek sposób się zmienią, ale najpierw pozostańmy na jakiś czas przy tym całkowicie rozładowanym akumulatorze. No więc tak, po podłączeniu prędkościomierz, no nie wiem czemu, ale pokazuje pięć kilometrów na godzinę. Ok, jest wszystko już ok. Eee, więc tak, mamy funkcję prędkości, daty, którą trzeba chyba sobie samemu ustawić, czwarta czterdzieści osiem. No nie bardzo, ale może to jakaś strefa czasowa, nie wiem, nieistotne. Tutaj taki podgląd ogólny, napięcie ładowania. Tutaj mamy właśnie przechyłomierz. To bardziej się przyda w patrolu.
No i tutaj takie mm, statystyki z G P S-u. No ale najbardziej skupmy się na właśnie prędkościomierzu. E, zmierzymy teraz najpierw różnicę pomiędzy tym z samochodu, a tym urządzeniem, które trzymam w ręku, a następnie potem jeszcze do tego dołożymy pomiar z, z Dragiego, który no, zdecydowanie jest urządzeniem pomiarowym, więc będzie najlepszy. Zobaczmy, jak to działa.
Teraz mamy po prostu.
Czy ty? Sprawdzimy też szybkość reakcji. No, ja tak skupiam się na drodze, więc nawet na to nie patrzę. Marcin, jak to wygląda?
No, lekko z opóźnieniem łapie, ale łapie. Całkiem dokładnie.
Teraz wyrównamy prędkość, powiedzmy, na pięćdziesiąt sześć kilometrów według pomiarów samochodu, a urządzenie nam wskazuje
pięćdziesiąt trzy.
pięćdziesiąt trzy. To teraz tak naprawdę e, trzeba będzie sprawdzić to na podstawie Dragiego, a zobaczymy, jak szybko jest reakcja w dół. No, jest wyraźne opóźnienie. No, hmm. Już czy takie opóźnienie komuś przeszkadza, czy nie? No to już zostawiam każdemu do własnej opinii. No ale za chwilkę sprawdzimy jeszcze dokładność tego urządzenia na podstawie wyżej wymienionego Dragiego. Tu właśnie jest Dragi. Już Marcin instaluje aplikację i za chwilkę przetestujemy nasz prędkościomierz na podstawie urządzenia pomiarowego. Chiński prędkościomierz, prędkościomierz B M W i Dragiego, może nawet troszeczkę, dałbyś tutaj to bliżej troszkę, żeby Dragiego było widać. No i zaczynamy test. Teraz tak, porównajmy sobie te odczyty przy... Wyrównajmy prędkość. Prędkość ustawiono na trzydzieści siedem kilometrów według tempomatu B M W, to na Dragim trzydzieści sześć kilometrów, a na chińskim urządzeniu trzydzieści pięć. Więc myślę, że co do dokładności to jest całkiem ok. Natomiast em, problem jest z czasem reakcji, bo jak zobaczymy, to czas reakcji tutaj podczas przyspieszania jest taki. Może zrobimy to nawet od zera. I zwróćcie uwagę na czas reakcji wszystkich urządzeń.
Zdecydowanie w mojej opinii najszybciej działa Dragi, potem B M W, a potem chiński prędkościomierz. Natomiast co do dokładności, no to myślę, że najpierw Dragi, potem Chińczyk, a dopiero potem B M W, więc nie jest wcale tak źle. Słuchajcie, mamy przetestowane wszystkie urządzenia, ale nie do końca. Jeszcze zobaczymy, jak tam prostownik i widzimy się na podsumowaniu. Więc tak, minęło około dwóch godzin. Zaczęły mrugać jakieś dziwne diody. Niestety w instrukcji nie ma opisane e, tak naprawdę, o co z tym chodzi. No i przetestujmy ten akumulator. Jak e, pamiętacie, był całkowicie martwy. Teraz podłączymy tester. Sprawdzimy poza pojazdem A G M to jest... No i niestety akumulator jest wciąż do wymiany, więc ożył, no ale niestety się do niczego, ale niestety do niczego się nie nadaje. Poprosimy jeszcze naszych chłopaków, żeby z rana to podłączyli i dam wam znać, czy po jeszcze kolejnych godzinach coś się zmieni, czy też nie. Ja szczerze powiedziawszy w to wątpię.
No więc już jesteśmy po przeprowadzeniu testów wszystkich trzech urządzeń. No i oczywiście główną ocenę zostawiamy Wam, żebyście sobie ocenili, jak to wychodzi. Mam nadzieję, że testy były w miarę czytelne. Jeżeli chodzi o moją prywatną opinię, no to jeżeli chodzi o licznik, działa fajnie, z tym, że jest lekkie opóźnienie, można to zauważyć oczywiście. Jeżeli chodzi o prostownik, jako prostownik spełnia na pewno swoją funkcję. Czy naprawia akumulatory? Nie wiem. Zobaczymy jeszcze po podłączeniu na dłuższy okres, czy ten akumulator nasz zdechły naprawiło, czy nie naprawiło. Póki co tylko nabiło mu jakąś tam energię, aczkolwiek nie za dużo. Jeżeli chodzi o zadymiarz do sprawdzania szczelności układów w silniku, tudzież kabiny, uważam, że jest to świetne urządzenie i jak najbardziej spełnia swoją funkcję.
Natomiast tak, pamiętajcie, tak jak ta seria się nazywa, są to testy nieprofesjonalne. My w naszym serwisie nie jesteśmy pracownikami, którzy zajmują się samochodami, a zajmujemy się zupełnie czym innym, więc tak naprawdę z tych urządzeń będą korzystać lub też nie chłopaki, no może poza tym z tego będę korzystał lub też nie ja. One, te testy mają tylko na zasadzie pokazać Wam te urządzenia, lekko przetestować jako, jako my, nieprofesjonaliści, ponieważ chłopaki nie mają na to czasu ze względu na to, że są zajęci swoją pracą.
Aczkolwiek z tego, co już wiem, to urządzenie chłopakom się bardzo spodobało, na pewno ułatwi im pracę. Mi także się podoba, uważam, że to jest zdecydowanie najlepsze urządzenie z tych wszystkich, które mamy tutaj. Prostownik, najzwyklejszy chiński prostownik. Nic specjalnego, raczej nie ma magicznej funkcji uzdrowienia akumulatorów. Przechyłomierz jako przechyłomierz działa, jako licznik prędkości. Według mnie jego opóźnienie jest zbyt duże. Zresztą większość samochodów ma swój prędkościomierz. Jeżeli chodzi o zmoty, czy żeby sobie zamontować na przykład, czy ta prędkość jest taka istotna? Wydaje mi się, że nie bardzo. Dla mnie to śmieć. Marcinie, ile według Ciebie kosztowało prędkościomierz?
No strzelałem coś pomiędzy no około dwieście złotych, może pomiędzy sto a dwieście.
Zgadza się, jest to dwieście dziewięć złotych. Więc gratulacje. Następne
Też prostownik bym strzelał sto dwieście złotych.
dwieście złotych, więc y, zgadza się.
dwieście.
No i teraz Skandiak, zadymiarka, dymiarka.
No i uważam, że to jest, wydaje mi się, że to jest najdroższe urządzenie i no ponad trzysta raczej.
No tak, jego jakość wykonania nawet zdecydowanie to, mimo że te sprzęty są, wydają się nawet może jakby były jednego producenta, no to wy tego nie czujecie, ale ciężar, konstrukcja no jest zdecydowanie inna i z tym urządzeniem się pomyliłeś. To urządzenie jest zdecydowanie droższe, to urządzenie kosztuje sześćset złotych. Natomiast wydaje mi się, że to urządzenie, o ile te urządzenia możemy traktować jako chińskie zabawki, o ile to, o tyle to urządzenie myślę, że możemy traktować już jako tak naprawdę no, normalne urządzenie przydatne na każdym warsztacie.
Diagnostyczne.
No i co? Na tą chwilę się żegnamy. Jeszcze prawdopodobnie wrócimy z dokończeniem tego testu. Wrócimy lub też nie, bo jeżeli nic się nie zmieniło, no to po prostu wrzucimy Wam tutaj napisy, czy coś się zmieniło, czy nie. No i co, Marcin, widzimy się w takim razie za tydzień pewnie.
Na następnych testach dokładnie.
Wbijajcie subskrypcje, wbijajcie lajki i do zobaczenia. Cześć!
Cześć.